Witajcie w następnym vlogu na tym kanale. Dzisiaj w sumie ładna pogoda, więc wyszłam na mój balkon w moim bloku, ponieważ jest śliczna pogoda. Wygląda na to, że dzisiaj poprowadzę vloga sama, ponieważ nie wiem, gdzie są moi współvlogowicze. Nie dotarli na miejsce. Niestety tak to czasem bywa. Och, już jestem. No w końcu. Na wstępie przepraszam was za odgłos w tle. I za brak Jamesa, ale on jest chory. Nie wiem, jak w taką ładną pogodę można dostać przeziębienia. Chyba że to tylko wymówka, żeby nie przyjść na nagrywki. Też tak myślę. W tym vlogu pokażemy wam nasze ubranka. Więc zapraszamy. Tu jest pierwsza kubka. No więc pierwszym ubrankiem jest taka opaska na oczy do spania. Drugim takie futerko. Tak się w nim prezentuje. Taka kokardka. Takie futro. Jest ubranek taką czapkę. Taką, ona jest może bardziej chłopięca. Takie okularki. Oraz taką kokardkę. My się przebrałyśmy, ponieważ chciałyśmy wam jeszcze pokazać takie rzeczy. No i tak będziemy już chodzić do końca tego filmiku. Chciałyśmy wam życzyć wesołych e, świąt wielkanocnych, wszystkiego najlepszego, e, smacznego jajka, chociaż już na pewno jedliście śniadanie wielkanocne i takich rzeczy. No więc wszystkiego najlepszego w imieniu mnie, Bridget oraz Jamesa, który nie mógł tutaj dzisiaj z nami być, ponieważ jest rzekomo przeziębiony. Nie jest przeziębiony, on tylko udaje, żeby nie przyjść na nagrywki. Wiem. No więc oczywiście nie będziemy jeszcze kończyć tego filmu. Jeszcze chciałyśmy wam pokazać um, kilka mebelków dla L P S, które zrobiłam y, sama ja. Y, no więc zacznijmy. Pierwszą rzeczą jest taki telewizor, tylko że on się trochę przewraca, o stoi. Taki z takim sink. No, on będzie się trochę przewracał. Dobra, przejdźmy do następnej rzeczy. Mamy go, mamy tutaj taki stolik, ja już go pokazywałam w jednym filmie, ale postanowiłam, że pokażę go po raz drugi. Następnym meblem jest taka komoda. Tutaj ma takie plamki z rurek. Jest taka, tak się prezentuje. Tego mebla na pewno nikt nie widział. Jest to takie biureczko z odsuwanymi szufladkami. Taką i taką. No i ono nie jest w sumie Takie trochę wyższe od Pet Shopa, ale no zawsze Pet Shop może usiąść na jakimś krześle czy na czymś. Mam takie różowe krzesło, takie plastikowe, no więc zawsze Petek może na nim usiąść. Można je przewracać, jednak nie. No ale może jakiś mniejszy, no i ono się tutaj dosuwa, fajne jest, więc może być w sumie nawet. A my się już będziemy z wami żegnać. To pa pa!